dwudziestego dziewiątego czerwiec dwa tysiące dwunastego rok, miejscowość Bożków. Chcę pokazać ogromny dąb, który też nazywają Bartek. Potężna korona tego dębu. Słychać, jak pięknie ptaszki na nim śpiewają. Cieszą się, że takie piękne drzewo mają. Trochę informacji od tych dziewcząt zaczerpnąłem o tym dębie.
My tylko wiemy, że się Bartek
No, postaram się go pokazać jak najlepiej, z bliska i z daleka. Ogrodzony jest, jak widać, metalowym płotem umieszczonym w kamiennych słupach. Potężny dąb. Prawdopodobnie według tego, co mówiły dziewczęta, ma sześćset lat. Nie da się nie zauważyć tego dęba, jak się koło niego przejeżdża. No, pokażę go z daleka teraz. Ale jeszcze otoczenie i drogą, którą można dojechać do tego dęba. Tam w oddali zamek bożkowski. A teraz będę chciał pokazać ten piękny dąb. No, strasznie rozłożystą koronę ma. Postaram się pokazać, jaki zasięg te gałęzie mają ogromny. Na pewno to jest pomnik przyrody niespotykany. No, postaram się go teraz jeszcze pokazać z większej odległości, żeby dokładnie pokazać jego ogrom, jego potęgę, jego rozmiary korony i, i potężny pień. A teraz jeszcze raz się zbliżę do tego dęba. No i zobaczymy jego potężny pień.
Chciał to zobaczyć? No, Milion wejść.
No mówi.
Od razu milion, jakie milion, człowiek. Dwa miliony, co ty gadasz?
No.
A ty Natala przyjechał? Natala wstawą Natalka. Dawaj, ja cię nie. Ale wie... Ale...
Idę i idę i dopiero jestem w połowie jego obwodu.
Ja.
Przepiękny okaz i zdrowy. Nie ma żadnych, yy, nie widzę żadnych miejsc, w których byłaby próchnica czy jakieś inne uszkodzenia. Niesamowite.
A jeszcze nie,
Jak potężne są te jego konary. Jak te konary to są takie jak niektóre wielkie drzewo. No na pewno niektóre konary mają długości co najmniej dwudziestu metrów.